Witam Was z Puszczy. Dzisiaj jest czternastego marca i postępy trwają, jeśli chodzi o budowę tunelu. Właściwie konstrukcja jest bez zmian, natomiast urozmaiciło się nieco jego wyposażenie. Dwie rzeczy istotne w nim powstały. Po pierwsze, e, powstały te grządki widoczne tutaj. No, z takich starych deseczek, z kołków geodezyjnych, które można kupić łatwo na popularnym portalu aukcyjnym i są całkiem niezłe, twarde, z bukowego drewna. Mm, więc powstały trzy grządki. Jak widać, długości sześciu metrów, tak jak i sam tunel, te dwie zewnętrzne, ta środkowa jest nieco krótsza. Grządki wypełniłem tak do połowy wysokości gdzieś mm, przekompostowaną e, zrębką drewnianą, która z tego co wiem e, leżała sobie od czerwca ubiegłego roku. E, Tą zrębkę przysypałem warstwą obornika, również takiego, który, który dłużej leżał. Miałem go właściwie od wiosny ubiegłego roku w większości. A na wierzch, tutaj jeszcze nie do końca, to jest obornik, a na wierzch idzie ziemia ogrodnicza. No nie miałem innego podłoża, musiałem nabyć kilka woreczków i rozsypuję. Na razie jest tylko ta jedna grządka. Także finał już blisko. Uzupełnić ziemią te grządki i można będzie zakładać folię, z czym wstrzymam się jeszcze kilka dni, bo idzie ochłodzenie. No i niech sobie tutaj trochę deszcz może po tym popada, zanim już trzeba będzie to wszystko zamknąć. No taką drugą instalacją, <laughs> która w tej, która w tym tunelu powstała, jest ciepła grządka, tak ją będę nazywał. Po angielsku można znaleźć w internecie materiały na temat grządki o nazwie hot bed. No oni to prawdopodobnie wymyślili, a składa się ona z różnych warstw materiałów, które na tej, na tej grządce ulegają przetworzeniu, kompostowaniu, przy czym wydziela się ciepło. No ja wykorzystałem do tego celu właściwie dwa materiały, materiały dwojga, dwóch rodzajów. Jeden z nich to świeża zrębka drewniana, taka tutaj nawet też taka stertka została.
Jeszcze nie ściemniała. Zastanawiam się, z jakich drzew. No, trudno mi to ocenić. Podejrzewam, że taka mieszana. Być może trochę też iglasta. No, takie drzazgi proste powstają. A drugim materiałem był obornik koński, świeży. Ten obornik do mnie przyjechał też ostatnio i zrobiłem przekładańca. Stosowałem przy tym takie założenie, które wykorzystuje się przy kompostowaniu, mianowicie dwa do jeden, czyli na dwie porcje objętościowe materiałów z przewagą węgla dołożyłem jedną porcję materiałów z przewagą azotu. No do materiału z przewagą węgla na pewno należy zrębka drewniana, ale również takie, e, takie materiały jak na przykład liście, jak sucha trawa, słoma. Natomiast do azotowych, no to obornik, ale również odpadki domowe, e, zielona trawa, czyli takie, takie materiały, które są w miarę świeże. E, Obornik taki nieprzekompostowany. Po przekompostowaniu no to już traci to swoje właściwości pierwotne. No i z założenia to powinno zacząć pracować i wytwarzać ciepło. No a dlaczego miałoby tego ciepła nie wytwarzać w tunelu foliowym i dzięki temu pozwolić na jego ogrzewanie w pewnym zakresie, przynajmniej na uniknięcie przymrozków. Także tak wyglądamy u progu wiosny. No, planuję prowadzenie pewnych eksperymentów tutaj, żeby sprawdzić, na ile tego typu ogrzewanie się sprawdzi. Jedna rzecz jest pewna. Jak to się wszystko przetworzy, a to na pewno nastąpi, no to będzie w pobliżu spora ilość kompostu, którą wykorzysta się w ogródku warzywnym, również pod drzewka. I to nastąpi na pewno. Natomiast co do kwestii tego, jaka termika będzie tutaj dzięki temu zapewniona, no to przekonamy się. Na razie tej temperatury nie mierzyłem. Stoi to dopiero kilka dni. Zalałem całość kilkoma wiadrami wody, deszczówki. No i podejrzewam, że zaczynają się w środku reakcje, zaczyna się namnażanie bakterii, które pochodzą z obornika i te bakterie po namnożeniu się będą wytwarzały ciepło.
spożywając do tego celu między innymi azot. Także tak to na ten moment wygląda. Jeżeli będą problemy z tym, żeby temperatura została uzyskana na odpowiednim stopniu, no to planuję jeszcze takie, powiedzmy, zalewanie wiadrami wody z rozpuszczonym mocznikiem. No ale na ten moment poczekamy. Damy temu tydzień, może półtora i zobaczymy, co się będzie działo. Wtedy już będzie też folia. Także efekt może będzie już widoczny. No ale to na jakimś dalszym już filmie. Także życzę wszystkim udanego tygodnia i mam nadzieję, że będzie też pogoda na to, żeby coś podziałać w ogrodzie. Cześć, do zobaczenia.